Cześć, witam na kanale Arkadiusz Szymański, RideFitFun. Dzisiaj trening skierowany dla przedsiębiorców, czyli dla grupy społecznej, licznej grupy społecznej, która ma na pewno problemy z odcinkiem piersiowym. I ten odcinek będzie właśnie poświęcony temu odcinkowi, który bardzo mocno zaokrąglacie, bardzo mocno osłabiacie, a przez to macie bóle w odcinku przyłopatkowym, promieniuje to na szyję, przez szyję idzie do neuroreceptorów w głowie i przez to boli nas głowa. Jesteśmy rozdrażnieni, mamy problemy z zabieraniem czegoś z wysokości, czyli z jakichś haczyków, kurtkę, czapkę podnieść albo zanieść gdzieś wyżej na jakąś półeczkę, sprawia duże problemy. Dzisiaj Wam pokażę kilka ćwiczeń mobilizacyjnych, rozciągające oraz ćwiczenie aktywacyjne, które będziecie wykonywać 3 razy w tygodniu. Poprawi na pewno aktywność, mobilność tego odcinka i na pewno poczujecie różnicę. Zapraszam do oglądania. Witamy w ponownych ćwiczeniach dla przedsiębiorców. Tym razem zajmujemy się odcinkiem piersiowym. Ćwiczenie, które wykonujecie, robimy za pomocą rollera. Nie możemy odchylać głowy do tyłu. Głowa ma być przedłużeniem naszego kręgosłupa na równi z linią z odcinkiem piersiowym. Mocny wdech i z wydechem staramy się maksymalnie wyprowadzić ręce do tyłu. To jest wersja już dla bardziej zaawansowanych. Staramy się trzymać na początku ręce przy klatce piersiowej. Głowa nie ma prawa nam pójść do tyłu. Wykonujemy 10 powtórzeń tego ćwiczenia. Następnie przechodzimy do klęku podpartego. Wykonujemy również 10-12 powtórzeń z nastawieniem na odcinek piersiowy. Łokcie skierowane do środka. Aktywujemy klatkę piersiową, mocny wdech i z wydechem mocno kierujemy odcinek piersiowy, zaokrąglając plecy, z wydechem wypuszczając bardzo mocno ustami powietrze. Również wykonujemy 12 powtórzeń. Ja te ćwiczenie wykonuję na przykład rano, jak się przebudzę i naprawdę bardzo pomaga mi w tym, żeby ten odcinek piersiowy działał prawidłowo. Trzecim ćwiczeniem jest już ćwiczenie aktywacyjne. W klęku podpartym robimy planka, przesuwamy biodro do przodu, odcinek piersiowy na równi z linią z biodrem i staramy się aktywować odcinek piersiowy poprzez uniesienie jednej z rąk do góry. Stabilizujemy przez to odcinek core, mocny wdech i z wydechem staramy się mocno wciągać pępek do kręgosłupa oraz podnosić jedną z rąk do góry. Świetne ćwiczenie.
Trening ten potrafi bardzo fajnie zmęczyć. Poprawimy stabilizację, poprawimy mobilność w odcinku piersiowym, wzmocnimy mięśnie przyłopatkowe. Dodatkowo ostatnim ćwiczeniem aktywujemy core, zaktywujemy mięśnie stabilizacyjne i dodatkowo jeszcze poprzez odwodzenie stawu ramiennego do góry zaktywujemy po raz kolejny mięśnie przyłopatkowe. Tak jak powiedziałem wcześniej, jak widzieliście trening, 3 razy w tygodniu trzeba wykonywać. Możecie to zrobić rano, możecie to zrobić po południu, możecie to zrobić wieczorem. Połączcie to sobie z cardio i na pewno będziecie czuć poprawę, będziecie czuć się lepiej, będziecie przy okazji spalać tkankę tłuszczową na treningu cardio, a ten trening, którego widzieliście, na pewno poprawi Wasze zdrowie. Łączycie go również z treningiem na odcinek lędźwiowy, którego macie w opisie do tego filmu. Przypominam o subskrypcji mojego kanału, lajkujcie, komentujcie, jak macie jakieś pytania, to piszcie, dzwońcie. Również przypominam, że do 15 lutego macie darmowy plan żywieniowy detoks na 7 dni, gdzie zamieściłem filmy z wstępem, z wskazówkami oraz z każdym poszczególnym dniem pokazuję, jak wykonać dane posiłki. Później to już będzie wersja płatna, obudowana treningami, okupowana jeszcze będzie jeszcze z treningami, suplementami. Wszystko dostaniecie w jednym pakiecie, ale macie teraz niepowtarzalną okazję dostać go za darmo. Szczegóły na mojej stronie www.ridefitfun.pl i tam na pewno poznacie mnie bliżej. Cześć!